Dzień dobry, tutaj kolejny odcineczek, kolejny Cities, znowu, znowu lecimy y, z tym światem, no i cóż, no. Przyszedłem na chwilę tutaj y, przed odcinkiem, a żeby zrobić rekonesans, bo już nie pamiętałem, co my tu w ogóle ostatnio żeśmy robili. Y, no i cóż, no. Możecie się pochwalić, jak tam, co tam u was święta, jak tam wam minęły. Yy, I cóż, no... No, możecie się pochwalić, co tam, jak tam u was ze świętami. Live myślę, że będzie albo dzisiaj, albo jutro, tak myślę, tak już optymalnie. Ten piątkowy, bo wiecie, no świątka były i no... Nawet czasu wam was nie miałem poinformować zbytnio, że no... E, chwilowa przerwa przez świątka, ale teraz już wracamy z powrotem na normalne tory i tak dalej i w ogóle w szczególe. No dobrze, to tutaj możemy tym tutaj jeszcze dać, tylko może już to malowanie bez wylewania. O, tutaj damy im ten teren. Niech się już budują jak chcą. Żeśmy mieli na nich wywalone i cóż, no dzisiaj może jakąś, jakąś dzielnicę się stworzy, co? Bo ostatnio, no, no, no. Live był trzygodzinny z remontu dróg. Więc myślę, że tyle remontowania dróg starczy. Bynajmniej na razie. Na razie nic tu remontować nie będziemy. Nie ma po co, nie ma sensu. Dobra, niech się budują jak chcą. A my cóż, idziemy tutaj gdzieś na jakieś nasze piękne zadupie. Na przykład tutaj. Robimy re- remont tak zwany. Yy, dobra. No i cóż. Droga z drzewkami. Zakrętaśna. Okej, tu jedziemy sobie tak. Tutaj. Halo, a czemu mieszkańcy mi spadają? Z jakiej to okazji? Dobra, tu się pojedzie tak. Okej. Dobra, a tutaj stąd pojedziemy tak i tak. Okej, dobra. Yy, teraz tutaj jakoś tak drogi mraśnie by zdałoby się poprowadzić tutaj tak. Tutaj może damy im wypoczynek, bo tu zrobimy sobie ogólnie dzielnicę jakąś handlową, wiecie. Jakieś takie właśnie tematy. Tutaj te drogi jakoś tak, żeby były. No i oczywiście na takie zadupie to my już metra nie będziemy puszczać. Autobusy się puści. Nasz niezawodny środek lokomocji, tak zwany, z którego chętnie zawsze będziemy korzystać, który pozostanie w naszych sercach aż do końca. Bynajmniej tej serii Citiesków, no cóż, no niestety, no. Trzeba sobie obrać taki jeden środek transportu, który zostanie już do końca i no. Cisnąć go do oporu.
Dobra, rurwy są, tu rurwy można wpiąć, okej. Tutaj pomalować dzielnicę. Tutaj właśnie zrobić wypoczynek z, te, z tej okazji, że to jest, wiecie, zadupie, a że tu mamy y, turystykę, to tu zrobimy sobie wypoczynek. Dobra, halo. Tu są sklepy, tu jest y, wypoczynkowa. Okej. No to cóż, jeszcze jakiś prąd by się tu zdał. Okej, dobra, na razie dotąd. Tutaj może jeszcze jakieś parki, coś w tym stylu się tutaj da, żeby było. Dobra. Jakaś może... Jakiś może szpital. Jakaś stra- straż pożarna. Okej. Jakaś policja tutaj. Dobra, prąd to złapie. No nie wiem, czy to złapie. Coś widzę, że nie chce współ- A nie, dobra, zaczął współpracować. Okej. No i co, może jeszcze jakieś tu krematorium takie małe się dupnie. Także było już na zaś. No i cóż, tu na razie się pomaluje tutaj. Tak. Żeby prąd wszyscy sobie mogli złapać, żeby nie trzeba było ciągnąć zbędnych drutów tak zwanych. O, dobra. W sumie tutaj jeszcze można to wziąć. A dobra. Bo wiecie, o to chodzi, że zaczęli się budować yy, no tam, gdzie prąd jest, nie? A nie tam, gdzie go nie ma. Mm, dobra. Tutaj widzę, że no już praktycznie, że się uspokoiło to brak klientów. Więc jest yy, mraźnie już. Co tam, jak tam z naszą... O, metro dogania autobusy, tak być nie może. Tak być nie może, to jest zło najgorsze. No i co, no stąd sobie puścimy jakąś nową linię. Myślę, że tutaj można dać, omijając wszystkie przystanki. E, tutaj zahaczymy sobie, w sumie o lotnisko nie, nie będziemy sobie zahaczać. O lotnisko nawet nie zahaczymy. Tutaj sobie pojedziemy. Tutaj pojedziemy sobie tędy. Tutaj może jakąś tą dzielnicą. Tak, żeby ta dzielnica też miała jakieś autobusy, żeby nie narzekali, że nie mają oni autobusów. No i cóż, no teraz jedziemy, no aż tutaj, no. Dotąd. To wiecie, to ma być właśnie y, linia typowa tylko dla tej y, dzielnicy. Ona tutaj ma, no, tutaj się będzie kończyła. Tutaj w sumie można by było dać, y, pojechać jakoś tędy, żeby był jakiś tu przystanek. I wjechać teraz tutaj, tutaj w tą dzielnicę. Tu zrobić im przystanek. Myślę, że tutaj jak ta y, linia autobusowa idzie sobie, tutaj i tutaj można by było skończyć. Ok, autobusiki puszczone.
Pamiętajcie, że dalej nazwy dzielnic obowiązują. Nie zapominajcie o tym. Okej. Dobra, nie ma podobnej linii, nie ma, jest dobrze. Ładnie się stawiają i tu widzę, że będzie trzeba wyremontować jeszcze tą tu kratkę, bo no. Ona była tu zrobiona w celu tego, żeby była, że, żeby o niej pamiętać. Ja pamiętam, że właśnie ona tu jakoś tak krzywo strasznie wychodziła, więc to się tu zrobi, no, małą przebudowę. Mareczek coś tu wykombinuje i będzie, no, będziemy mieli jeszcze więcej takich mrasnych biur na zadupiu. Okej. To idziemy stąd tą drogą prosto. Jak to nie mogę? Hmm. Dobra, no to halo, prze-, przesuwanie. Halo, przesuniemy to tutaj. Okej. Teraz już powinienem móc. Dokładnie tak. Czy tu kratki, kratki się zgadzają? Okej. Dobra. Pojedziemy do to, tutaj dotąd. Tutaj się wepniemy w tą drogę. Czy tu kratki się zgadzają? Zgadzają się. Na razie kratki wszystkie się zgadzają. Dobra, tu się zgadzają. Teraz pojedzie się kawałek tu. A nie tu, tutaj. Dobra, tu też się zgadzają. Bo no właśnie jak wtedy była tak na szybko ta dzielnica taka pla-, planowana, nie? Żeby, żeby nie zapomnieć, że tu też może być dzielnica, to właśnie kratki były takie trochę, no, jak chciały wręcz. Dobra, na razie się dotąd dociągnie wszystkie te y, ulice. Okej. Dobra, nie musi być równy poziom, to się potem dorówna. Się potem przebuduje. Dobra, teraz tylko tutaj, jakby to zrobić. Myślę, że tu by można było zrobić tak. Okej. Te wszystkie drogi wpiąć tutaj. Dobra, i teraz kratki się zgadzają. Okej. Dobra, i myślę, że... Mm, tam jest jeden wyjazd i myślę, że tu jeszcze jeden wyjazd mógłby być. Bo czemu by nie? Znaczy wiecie, od razu nie zostaje takiej wielkiej dzielnicy, nie? Tylko byśmy zrobili, dali im je na raty jakby. Ale tak to ogólnie wodę i wszystko można już im tu dać, no. Dobra, tu się zrobi tak. Tu Mareczek zrobi taką dro-, y, taką rurwę. Tutaj taka i tutaj idealnie taka. Okej. No jej, dobra. Tutaj by zdało się pomalować, może, może kolejną dzielnicę byśmy tu pomalowali. Żeby to nie była taka jedna wielka dupna dzielnica, tylko żeby było kilka.
Znaczy to będzie ogólnie jedna dzielnica, nie? Ale właśnie no. Że wiecie, tam, tam jakby nie była taka dupna tu ta dzielnica, nie? Dobra. Dzielnica jest, tylko teraz może byśmy jeszcze zaznaczyli, że to ma być ten klaser I T. Okej, dobra. Teraz y, tutaj myślę, żeby tutaj to zrobić. Dobra. To byśmy dali im szpital, sztuk raz. Okej. Okay. Halo, a zapisywanie, okej. Dobra, halo krematorium. Halo duża remiza i halo du- duży komisariat. Okej. Teraz myślę, że jakieś parki tu można było naustawiać. Okej. Oj, tu w środku to w ogóle coś nie, nie, niezadowoleni. Będzie trzeba to zaraz poprawić. Tutaj jeden park, tutaj drugi park, tutaj jeszcze jeden park, tutaj też jeszcze jeden park. Mm. Dobra, nie taki masny, taki damy. Tutaj jeszcze jeden, tutaj jeszcze jeden, ok. Tyle parków powinno starczyć. Tu im się da jeszcze jeden taki masny park, bo coś widzę, że tu zadowolenie to tak dwa na dziesięć jest. Wiecie, o to chodzi, żeby wszędzie było wysokie zadowolenie. Oni mają wręcz pragnąć do tego miasta przyjechać i się pobudować. Okej. To im się pomaluje tak. Wiecie, te dzielnice im się pomaluje. Mm, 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 mm. Dobra, tutaj y, tak, tutaj tak, okej. Dobra, tu jeszcze jedna, o. I będzie teraz mraśnie idealnie. I wszystkie dzielnice mamy zaspokojone. Taki dupny, szczęśliwy chomik się zrobił. Takie dupne to trochę. No ale okej, może być. Mnie się tam podoba. Czy mamy już może jakieś budynki specjalne odblokowane oprócz stadionów? No chyba nic nie odblokowaliśmy tak przez przypadek. A nie, odblokowaliśmy. Hmm. Mm. Okej, to ten masny budynek można postawić tutaj. Co z tego, że to jest atrakcja koło atrakcji, to tak ma być. Okej. Tu nic dalej, dalej nie jest odblokowane, okej.
No w sumie fajnie to wygląda, tak je-, jedzie się stąd. Tak nikt się niczego nie spodziewa, o tak, jedziemy stąd. No to tu jakieś tam wieżowce, to pewnie jakaś mieszkalna strefa, jedziemy dalej, jedziemy. Tutaj jedziemy tą główną. No i tutaj wyjeżdżamy na główną i patrzymy, o, jeden dupny budynek, drugi, jakiś trzeci, yy, jeszcze jeden. O, coś się w ogóle pali. O, o jak fajnie. No dobra, więc tu już wszystko powinno być git. Tu jeszcze ten prąd widzę, że mo- można im tu dociągnąć, bo no widzę, że no jednak nie chcą się budować tak jak ja chcę, tylko lubią się budować po swojemu. Dobra, tutaj masno nie można im dać yy, więcej miejsca, myślę, żeby już, już nie wracać do tego tematu jakby. Okej. Masnoni malu malu. Normalnie <clears throat> jakbyśmy wracali do przedszkola. Okej. No jest dobrze. Mm, mm. Jest bardzo dobrze, bardzo dobra robota. Oj, tu widzę, że to zadowolenie to jest takie trochę dwa na dziesięć. Może takie coś? Tutaj myślę, że jeszcze jeden taki, o. Dobra. Bo wiecie, no jednak te parki coś, no tak dwa na dziesięć widzę, że zaczęły działać trochę. O, tutaj w ogóle niby parki są, ale jednak no nie tak jak powinno to wyglądać tutaj. Dobra, tu się dupnie im park. Czy teraz wszyscy będą tu zadowoleni? Dobra, chwilę poczekamy tutaj. Niech się zdecydują. Okej. Dobra, no tu by można było jeszcze im jeden dupnąć, bo no. O to wiecie, o to chodzi, żeby było tak wszystko ładnie, o. Tak jak tutaj, taki jaśniutki niebieski. No i tutaj w ogóle jest jakieś czerwone, widzę. Tutaj też, o Jezus. Co to za jakieś zaniedbanie? Jak tak można było? Dobra, tu już powinni się ogarnąć. A nie, tu jeszcze się nie ogarnęli, ale jak to? Dobra, teraz to już powinno być wszędzie masnoni. Tutaj jeszcze nie ma masnoni. Mm. Dobra, tu się postawi jeden park. Tu się postawi drugi park, tu i tak prąd będzie.
O, no i dobrze, wszyscy są zadowoleni. Prądu też tu coraz więcej. To w sumie tak dla bezpieczeństwa i higieny pracy, żeby tamte wiatraki nie siadły, można by było odpiąć tą strefę stąd, a tu właśnie podpiąć tak w razie czego. A potem wiecie, oni będą się z czasem budować i no z czasem sami się podłączą. Nie będzie trzeba tu w ogóle drutów prowadzić. Praktycznie, że nigdzie. Dobra, tu jakiś budynek do y, autu. No więc tak, co dzisiaj zrobiliśmy? Taką ładną tutaj dzielnicę. O, tu widzę, że prądu nie ma. Dobra, taką masną jedną dzielnicę i y, drugą biurową jakby kolejną dzielnicę. No ale myślę, że ta dzielnica będzie ładniejsza na miniaturkę. F jedenaście. Okej, dobra. Dzielnica jest. Jest. W sumie może jeszcze tak, o, z daleka. O. Nie wiem, która tam będzie lepsza. No więc na dzisiaj to było w sumie już chyba tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie, za obecność. Trzymajcie się ciepło i papatki. Do następnego.